Ostatnie tygodnie w branży growej nie obfitowały w jakieś gorące informacje, aż do teraz. W zeszły poniedziałek CD Projekt Red zapowiedział bowiem, że pracują nad Wiedźminem 4, który tak naprawdę nim nie jest. O tym i o wielu innych informacjach już w dzisiejszym odcinku. A teraz, jak co tydzień, minęła godzina 18, serwus Ferajna. Zacznę od tego, że jestem zachwycony waszymi odpowiedziami pod ostatnim odcinkiem i jak bardzo zaczęliście się w to angażować. Staram się odpisywać na wszystkie, bo wiadomo, że każdej nie byłbym w stanie pokazać w materiale wideo. Dlatego dzisiaj, pośród mnóstwa komentarzy z ostatniego odcinka, wybrałem ten jeden. Ducati napisał: Boże Narodzenie 1998 roku. Pod choinką tajemnicza paczka, obok dwie mniejsze. Całkowite zaskoczenie, bo nie spodziewałem się, że Gwiazdor, tak mawiamy w Poznaniu na Świętego Mikołaja, przyniesie tak wspaniałe prezenty. Była to konsola PlayStation 1 oraz dwie gry: Crash Bandicoot 3 Warped i NBA Live 1998. Konsolę w pudełku mam do dzisiaj, a w Crasha nadal lubię zagrać na emulatorze z PS3. Do dziś wspominam tamte beztroskie święta jako jedne z najlepszych w życiu. To były czasy. Ja też bardzo chętnie wracam do tych beztroskich lat, kiedy moim jedynym zmartwieniem było pójście do szkoły i odrobienie lekcji. Doskonale pamiętam, jak pod choinką znalazłem wspominanego nagminnie przez was w komentarzach Pegasusa. I myślę, że gdyby nie ten jeden prezent, to pewnie by mnie tu nie było. Jak teraz o tym sobie myślę, to nie jestem w stanie sobie wyobrazić życia bez gier wideo. To jest tak niesamowite medium, które potrafi zbudować wspaniałe społeczności, wspomnienia, co dajecie temu upust w komentarzach i przyjaźnie. Nie mógłbym go porzucić. A jednym z dowodów na tworzenie niesamowitych społeczności może być Fortnite, którego twórcy zdecydowali się na bardzo szlachetny krok. Wszystkie wpływy uzyskane między 20 marca a 3 kwietnia tego roku zostaną przekazane na rzecz osób dotkniętych wojną w Ukrainie. Dzięki temu przez pierwszych 5 dni udało im się zebrać ponad 70 milionów dolarów, które zasilą takie fundacje jak UNICEF, Direct Relief czy też Światowy Program Żywnościowy Narodów Zjednoczonych. Twórcy przekazują te środki bezzwłocznie, bo jak wiadomo, w takiej sytuacji nie ma na co czekać. To wszystko zbiegło się z odpaleniem nowego sezonu w grze, w którym zablokowane zostało budowanie. Rozwiązanie takie ma być tylko czasowym testem, ale według plików gry zapowiada się na to, że może ono zostać z nami na dłużej. Nie wiem jak wy, ale ja się niesamowicie tym jaram i już pobrałem Fortnite'a na swojego Xboxa i planuję rozegrać kilka partyjek w najbliższym czasie. Może jakiś wspólny stream? Dajcie znać w komentarzach, czy taka zmiana was przekonuje i czy byście zagrali ze mną w teamie na live'ie.
A dzisiejszy odcinek rozpoczął się tak nostalgicznie od wspomnienia beztroskich lat i jeśli miałbym wymienić firmy, które kojarzą mi się z tamtym okresem, no to do głowy przychodzi mi Blizzard, Ubisoft i Rockstar. To były studia, których logo na opakowaniu było zawsze gwarantem jakości każdej produkcji. Przez lata jednak
Coś się popsuło.
i każdemu z nich nie zaufałbym preorderem w ciemno. Zwłaszcza twórcom GTA, którzy w ostatnich miesiącach wykazują się niesamowitą bezczelnością i brakiem poszanowania dla graczy. Najpierw wypuścili GTA The Definitive Edition, które było co najwyżej definitywnie zbugowane i słabo zoptymalizowane, a teraz zadebiutował ich next-genowy port GTA 5, który jest co najwyżej poprawny. Twórcy czuli chyba, że drugi raz takiego fikołka nie zrobią, dlatego wycenili tę produkcję na około 40 zł i nazwali to promocją. I chyba właśnie ujawnili swój tajny plan na to, jak odbić sobie na tej obniżce. Gracze, którzy grają w GTA Online wyłącznie na obecnej generacji, czyli PS5 i Xboxach serii X i S, będą mogli wykupić subskrypcję do usługi GTA Plus. Za $6 miesięcznie otrzymają oni 500 tysięcy dolarów w grze, dostęp do wyjątkowych nagród przed innymi graczami oraz wydarzeń ze zwiększonym boostem doświadczenia. Z praktycznego punktu widzenia to ten abonament bardzo się opłaca. Za wspomniane przed chwilą pół bańki trzeba w normalnych warunkach zapłacić $10, więc akurat to przemyśleli dobrze. Moje spojrzenie na to jest takie. Ta usługa celowo jest tak tania, żeby nie bolała nawet tych, którzy odstawią tę grę i zapomną wyłączyć abonament. Mówię to z własnego doświadczenia, bo miałem tak z ekipą Fortnite, że przez kilka miesięcy kasa schodziła z konta, nawet jak nie grałem, bo zapomniałem. Jestem mocno zniesmaczony tym wszystkim, co robi Rockstar, ale pewnie przyjdzie czas na wydanie szóstej odsłony ich najbardziej kultowej serii i każdy zapomni o wszystkich przewinieniach, jak to zazwyczaj bywa. Tak jak wszyscy już zapomnieli o fatalnej premierze Cyberpunka i skupili się na niedawno przedstawionej zajawce nowego Wiedźmina. Wbrew temu, co specjaliści od SEO wam próbują wmówić, gra nie będzie raczej się nazywała Wiedźmin 4, bo jest to nowe otwarcie w serii. Najmocniejszym dowodem na to jest medalion, który znalazł się w tej zajawce. Przedstawia on Rysia. Będziemy więc mieli do czynienia ze szkołą, której nie było ani w książkach od Sapkowskiego, ani we wcześniejszych produkcjach z Geraltem w roli głównej. Dodatkowo Redzi pochwalili się przejściem na Unreal Engine 5 i podpisaniem współpracy z Epic Games, ale jednocześnie potwierdzili, że nie oznacza to wyłączności ich nowej gry na platformie chińskiego giganta. Podejrzewam, że ta umowa obejmuje techniczne wsparcie przy developmencie na silniku, który bądź co bądź nie jest jeszcze mocno eksploatowany przez studia na całym świecie A co dopiero przez Redów, którzy odchodzą od swojego autorskiego Red Engine. Chociaż Cyberpunk miał bardzo zły start, to jednak w moim odczuciu był dobrą grą i pokazał najsilniejszą stronę tego studia – budowanie światów i fabuły. Dlatego mocno czekam na więcej oficjalnych informacji o nowym otwarciu wiedźmińskiej historii. No ale równie mocno czekałem na Suicide Squad od Rocksteady i jak się jednak okazuje, jeszcze sobie poczekam i wy też.
No to se jeszcze poczeka.
Studio w końcu oficjalnie potwierdziło przesunięcie daty premiery na przyszły rok, tłumacząc to oczywiście chęcią wypuszczenia produkcji doszlifowanej w każdym stopniu. I wiecie co? Powtórzę to, co mówię za każdym razem. Niech sobie pracują. My i tak mamy w co grać. Każdego dnia wychodzi masa tytułów, która czeka na wasze odkrycie. Więc odkryjmy teraz razem, co tam pojawiło się u mnie nowego w kolekcji i na tapecie. Nie będzie tego dużo, ale może być ciekawie. Jeśli chodzi o rzeczy, które pojawiły się u mnie w kolekcji, to one zdominują dzisiaj tę część, bo tak naprawdę na tapecie... A, zresztą nie będę uprzedzał faktów. Słuchajcie, z rzeczy, które pojawiły się u mnie w kolekcji, mogę śmiało oczywiście powiedzieć, że różowy odkurzacz, najsłodszy różowy odkurzacz ever, Kirby, już jest u mnie. Zresztą mogliście to zobaczyć na streamie. Bardzo przepraszam, że stream w sobotę i w niedzielę się nie odbył, ale musiałem trochę się zregenerować, bo byłem zwyczajnie padnięty i mimo tego, że miałem promocję na stronie głównej na Twitchu, stwierdziłem, że jednak zdrowie jest ważniejsze i wolałem sobie odpocząć. Więc Kirby'ego mało pograłem, bo w międzyczasie skupiłem wszystkie swoje zasoby czasowe na testowaniu tego cacka. Tak, to jest Steam Deck od Valve'a. Dostałem go w zeszłym tygodniu, jeśli śledzicie mnie na Instagramie, bardzo serdecznie do tego zachęcam swoją drogą. To zacząłem już odpowiadać na wasze pytania odnośnie tego sprzętu, ale materiał z pierwszymi wrażeniami, na razie pierwszymi, bo uważam, że to jest przenośny PC i jemu trzeba poświęcić trochę więcej uwagi, bo nie jest tak prosty jak konsola przenośna. Dlatego pierwsze wrażenia pojawią się wkrótce na kanale, natomiast taka bardziej obszerna recenzja za jakiś czas, bo chciałbym jednak sprawdzić, jak wygląda emulacja na tym sprzęcie, jak wygląda instalowanie. Bardzo dużo pytań mam od Was o instalowanie side launcherów, takich jak GOG, jak Epic. I sam chciałbym to sprawdzić, bo ja też mam tam gry. Więc pierwsze wrażenia wkrótce, a taki bardziej obszerny materiał za jakiś czas. Potrzebuję chwili, żeby z tym posiedzieć i żeby przygotować jak najbardziej rzetelny materiał, jak tylko mogę go przygotować. Jeśli chodzi o to, co na tapecie, to tak jak mówiłem, tutaj nie ma zbyt wiele, bo w zasadzie gram w Elden Ringa obecnie, gram w Kirby'ego i cały czas gram w Vampire Survivors, które na deku jest po prostu najlepsze. Tak się super gra w to, bo to jest jednak dosyć prosta gra. Więc w zasadzie odkryłem, że Elden Ring na deku, tak, porzuciłem wersję Xboxową, Elden Ring na deku też jest super i idzie mi zdecydowanie lepiej niż na Xboxie. To jest jakaś magia.
Ale serialowo, filmowo nic tak naprawdę u mnie się nie wydarzyło ostatnio, dlatego pytaniem tego odcinka będzie, co wy byście polecili do obejrzenia. Platforma nie ma znaczenia. Może być coś też do kupienia w VOD jakimś. Jestem ciekawy, co widzieliście ostatnio i co was zainteresowało, co bylibyście w stanie polecić. Pamiętajcie, że zaraz kwiecień, więc Batman będzie na HBO Max. Jeśli jeszcze nie widzieliście, zdecydowanie warto. Bardzo serdecznie polecam. Ale jeśli chodzi o ten odcinek, to tak naprawdę tyle, kochani. Idę teraz go montować. Znaczy, w momencie jak to oglądacie, to ten odcinek już jest zmontowany i sobie siedzimy i razem go oglądamy. Natomiast teraz kończę, żeby go zmontować na jutro. Słuchajcie, życzę wam wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Jeśli odcinek wam się podobał, łapka w górę, komentarz i subik. Och, cały czas boli, jak to mówię. Ale stoimy trochę w miejscu, jeśli chodzi o statystyki, więc nie przedłużam już tego wyjścia. Kochani, wszystkiego dobrego, do zobaczenia we wtorek i czwartek na streamie. Będzie Kirby and the Forgotten Land, a póki co, serwus.
Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.